Drużynie i 30-latka Martina Hoellwartha. Rozpoczyna Arttu Lappi. Słaby skok. Zupełnie zepsuł.
Und heute wird wohl auch nichts werden mit Weltcup-Punkten. Damit bleibt Alex
Nie było wiatru właściwie. Trudno powiedzieć dlaczego. Skoczył tylko 98,5 metra. Po prostu ten skok był nieudany całkowicie. I za chwilę Martin Hoellwarth. Nie ma dobrych warunków teraz, by daleko skoczyć, ale jest mocny. Bardzo mocny. Znakomicie skakał tutaj i wczoraj podczas treningów, i dzisiaj. Druga odległość serii treningowej za Petersenem. Tyle, że skakali z innych wysokości. Hannawald Ahonen. Tak więc trudno, chodzi o wysokość rozbiegu, porównywać te rezultaty z serii treningowej, ale za chwilę będzie wszystko jasne. Teraz Heli w powietrzu, ładny skok. Ależ on się potrafi mobilizować na ważne imprezy. Początek sezonu jak zwykle miał zauważalny. W pierwszym konkursie zepsuł skoki, teraz postanowił zdecydowanie powalczyć. 118,5 metra to jest trzecia, czwarta odległość, bowiem Peter Żonta skoczył dalej 119, ale gorsze noty, bo tu widzimy 19, 19,5 i jest trzeci Martin Hoellwarth. Za